Hejka kochani, witam Was na kanale Totopa. Dziś jest pierwszy odcinek, w którym pokażę, jak składam laleczki z nowej serii Lego. Są tu wszyscy, wszystkie pięć laleczek głównych, czyli Stefani, Mia, Emma, Oliwia i Andrea. Nie zapomniałam o niczym? Nie. <laughs> Są one z dodatkami. Przygotowałam dla nich dodatki. Nie wiem, czy to mają być takie dodatki, ale ja sobie przygotowałam takie, jakie uważam, że powinny być. Zaczynam od Andrei. Andrea ma <clears throat> taką ciemno-żółtą tutaj na górze bluzeczkę, która staje się coraz jaśniejsza. A jeszcze włosy. Z różową nutką, która lata. Tak. Takie różowe buciki i bardzo jasną niebieską spódniczkę. Czarne loki na włosach. Dla Andrei przygotowałam niebieską gitarę, oczywiście z nowej serii. Mam ją z Domu Przyjaźni. Taki zestaw. I też z Domu Przyjaźni słuchawki różowe. To jest Andrea. Teraz Oliwia. Oliwia ma ciemniejszą skórę. Nie taką ciemną jak Andrea, ale ciemniejszą. I dla niej jest troszkę dziwny dodatek pewnie. Tak wszyscy będą myśleli. Ma jasną taką nową bluzeczkę, naszyjnik, taki mechanika trochę, ym, bardzo jasną żółtą spódniczkę, niebiesko-granatowe buty i jasno-brązowe loki. Oliwia ma niebieski, niebieski klucz. To się tak nazywa klucz. Teraz będzie Emma. Emma będzie miała zwierzątko, bo Oliwia i Andrea miały rzeczy, a Emma ma zwierzątko. Emma ma chomiczka. Może go trzymać na ręce, będzie wygodniej.
O, tak. Emma ma fioletowy cały strój. Spódniczkę jas- ciemnofioletową, a tutaj koszulkę jasnofioletową. Ma jasno-niebieskie buty i czarne włosy, taką fryzurę. Chomiczek jest jasnobrązowy z wąsikami białymi. To jest Emma. Teraz będzie Stefani. Stefani też ma zwierzątko. Pewnie już się domyślacie jakie. Króliczka. Też będzie go trzymała na ręce. Ma granatową spódniczkę, białe buty z niebieskimi sznurówkami. Bluzkę ma niebiesko-różowo-białą, naszyjnik z, z gwiazdką, to znaczy to jest bluza. Pod bluzą ma białą koszulkę i ma żółte włosy, proste. Króliczek jest też jasnobrązowy, tylko że w innym odcieniu, bo ten chomik był bardziej rudy. Teraz jest M, yy, Mia. Mia też ma zwierzątko. Pieska. No nie może go mieć na rączce. Piesek jest ciemnobrązowy. Mia ma fioletowe spodenki, niebiesko-fioletową bluz, niebiesko-fioletowo-zieloną bluzkę, jasne bu- niebieskie buciki i czerwone włosy. Mam tutaj wszystkie laleczki z nowej serii. Każda jest z jakimś dodatkiem lub zwierzątkiem. Zapraszam. Ym, oczywiście jak Wam się podobało, dajcie łapkę w górę i subskrypcję. To pa!